Jestem świnka tata. To mój mały brat, tata świnka. To tata świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka tata. Kaszel.
Już sobota po południu.
Dzisiaj dzieci są w przedszkolu.
Tata.
Przyjaciele mają lekcję muzyki.
Buu to.
Przepraszam, Madame Gazelo.
Ojej, Pedro ma kaszel.
Nic się nie martw, zadzwonię do doktora Burego Misia.
Tu doktor Miś, słucham.
Dzień dobry, tu Madame Gazela. Jedno z dzieci jest chore.
Było zostawić to dziecko w domu. To nawet nie moje dziecko. No gdzie on jest, powinienem już tu być.
O, słucham, co się dzieje? Rozumiem. Czy to jest kaszel mokry, czy kaszel suchy? Od kiedy masz taki kaszel?
Od kiedy Madame Gazela zaczęła śpiewać?
To na szczęście nic poważnego, ale kaszel
Już sobota po południu.
może być zaraźliwy.
Co to znaczy? Zaraźliwy?
Gdy jedna osoba kaszle, to inne też mogą zacząć kaszleć.
Czy muszę wziąć leki?
Tylko maleńką łyżeczkę. Niestety nie jest zbyt smaczna.
Dziękujemy, doktorze Misiu.
Do widzenia!
Pa!
Tak myślałem. Kaszel
Już sobota po południu.
jest zaraźliwy.
Dany pies i Suzy owca zarazili się kaszlem.
Już sobota po południu.
Otwórz buzię.
Smakuje jak dywan namoczony w owocowym jogurcie.
Smakuje jak zielsko.
Brawo! Wypiliście dzielnie lekarstwo.
Czy pan też czasem choruje, doktorze Misiu?
Nie, nigdy nie choruję, bo codziennie zjadam jedno jabłko.
Tato.
Do widzenia.
Nadeszła pora, gdy rodzice odbierają dzieci z przedszkola.
Mamo, tato, mam kaszel.
Doktor Bury Miś przyszedł, żeby nas leczyć.
Dał nam bardzo niesmaczne lekarstwo. Madame Gazelo, może teraz zaśpiewamy?
Oczywiście, Pepo.
Ojej, wszyscy dorośli zarazili się kaszlem.
Tu doktor Burymiś, słucham.
Tu świnka tata. Wszyscy dorośli zachorowali.
Nic się nie martw, już jadę. Witam państwa. Widzę, że zaraziliście się kaszlem. No dobrze. A teraz po kolei otwieramy szeroko.
Smakuje jak stare, brudne skarpetki.
Dziękujemy, że się pan nami zajął, doktorze Misiu.
A kto się panem zajmuje, kiedy jest pan chory?
Nikt nie musi się mną opiekować. Ja nie choruję.
Ojej, doktor Miś zaraził się kaszlem.
Już sobota po południu.
Nic mi nie jest. <laughs> Do widzenia.
Do widzenia. Biedny doktor Miś. Jest chory i nie ma się kto nim zaopiekować.
Kto to może być?
Dzień dobry. Przyszliśmy się panem zaopiekować.
Tu mamy owoce.
I miękką poduszkę.
A tu mamy lekarstwo.
No, smakuje jak
Proletariat.